Że można wybudować w moim wnętrzu jedną katedrę gotycką, dwa domy towarowe, teatr, boisko, zajezdnię tramwajową. Jak to dobrze, że moja twarz ukryta jest w ciemności. Gdzież są węzły, które nas łączą, wiążą? Zjedliśmy z nim beczkę soli. Można się było dobrze poznać, prawda? Tymczasem okazało się, że on jest zupełnie inny. Więc zjedliśmy drugą beczkę soli. Ale on się znów zmienił. Napoczęliśmy trzecią beczkę soli. Przyglądamy się sobie z rosnącym zdziwieniem. Jaki ten chłopiec zrobił się bezbarwny, ubogi, nudny. Jeszcze trzydzieści lat temu widział za miastem na jabłoni Ducha Świętego, który siedział na zielonej koronie. Na każdej gałązce wisiało czerwone jabłko. Umiał rozmawiać z deszczem i śniegiem. Widział księżyc, chmury, mrówki. Wiedział, kiedy stary koń płacze i kiedy się śmieje. Przebudzony w Żałował wszystkich win i obiecywał, że się poprawi. Miał duszę i ciało. Gdzież są węzły, które nas łączą, wiążą? Gdzież są węzły, które nas łączą, wiążą? Gdzież są węzły, które nas łączą, wiążą? Siedzieliśmy w drwalce na torfie. Z dachu leciała srebrna deszczówka. Wbita w pień świeciła niebieskim ostrzem siekiera. Pachniało smołą i mokrym drewnem. Wyciągnąłem z kieszeni paczuszkę, rozwinąłem szorstki, szary papier. Na papierze leżał banan. Banan ten kosztował trzydzieści groszy i nie odznaczał się specjalną urodą. Był blady trochę, przywiędły i rozgnieciony. Złociste, wspaniałe banany, z którymi leżały za szybą wystawy, były dwa razy droższe od niego. Ale ten był pierwszym bananem w naszym życiu i zaświecił w mrocznej drwalce jak księżyc. Powoli zdarliśmy z niego gładką skórkę. Ukazał się jeszcze mniejszy, puszysty i biały. Znikł w naszych ustach. Poznawaliśmy smak nieznany. Skóra została zakopana w jamce pod torfem. Ślady zostały zatarte. Patrzyliśmy na siebie błyszczącymi oczami. Szczęśliwi, napełnieni. Jak to się stało, że przeżyłem? Czy przez tamte lata chleb i woda miały ten sam smak co dawniej? Czy w drzewach płynęły soki? Woda, chleb, owoce karmiły widocznie moje ciało pozbawione wiary.
Moje ręce. Moje ręce posługiwały się przedmiotami, dotykały ciał i włosów, dawały i odbierały rozkosz. Znajomi i przyjaciele byli prawie tacy sami jak przedtem. Trzeba było bardziej uważnie ich oglądać, aby zauważyć te same skazy i pęknięcia. Czasem otwierali się i wtedy wypływała z nich ciemna rzeka. Rozmawialiśmy o kamieniach, rybach, kobietach, o sztuce, o polityce, o przeszłości. Tylko o przyszłości nie było mowy. O przyszłości pisano w gazetach i mówiono na zebraniach. Gdybym sobie powiedział, że jestem zwierzęciem, byłem jednak człowiekiem. O tym się nie zapomina. Może przetrwałem dzięki temu, że nauczyłem się pewnych gestów i słów. Do mojego ciała wprowadzałem płyny i ciepłe potrawy. Moje oczy karmiły się kolorami, język smakami. Słyszałem dźwięki, rozróżniałem wonie. Nie mogłem znaleźć pożywienia dla wiary. Rano wstawałem zupełnie pusty i gotowy na przyjęcie każdej prawdy. Ciało moje żyło. Wypowiadałem wiele słów. Dorzucałem moje słowa do piramidy słów, którym wznosił cały naród. Byłem pusty i gotowy na przyjęcie każdej prawdy, ale mijały godziny, dni, lata. Przychodził wieczór, noc. Nic mi się nie objawiło, żaden głos nie odzywał się we mnie, ani nie dochodził z zewnątrz. Tak przeżyłem zimę.
Nie pozwalam wchodzić do mojej pracowni dzieciom. Ci dwaj chłopcy są wysłannikami życia. Tego życia, które nic nie chce wiedzieć o mojej przeszłości i przyszłości. To dobrze, że chłopcy nie widzą, jak próbuję zbudować, stworzyć z niczego ten gmach. Siedzę z opuszczonymi rękami, z zamkniętymi oczami. Nic nie rozumiem. Nic nie wiem. Ale próbuję budować. Życie ma różnych posłańców, można ich przepędzić. Najtrudniej jest się obronić przed dziećmi. One też nie wiedzą. Stoją za drzwiami i naradzają się. Słyszę szepty. Skrobanie do drzwi. Po chwili porusza się klamka. Pytają, czy już można? Czy już nie pracujesz? Co mam im odpowiedzieć? Czego tam szukam o zmroku? Czego szukam tak gorączkowo w stosach papieru na półkach z książkami? Jaka książka? Jaki podręcznik jest mi tak bardzo potrzebny? Szukam. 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 Nie mogę oddychać, szukam. Szukam, nie mogę oddychać, szukam, szukam. Jestem niecierpliwy, zły, szukam. Nie mogę oddychać, jestem niecierpliwy, zły, szukam. Co mam odpowiedzieć chłopcom? Już sama moja pracownia jest podejrzana. Jak jest urządzona, co się w niej dzieje, kiedy drzwi są zamknięte? Nie ma tu ani materiału, ani narzędzi. Szukam. Szukam. Nie mogę oddychać. Szukam. Nie mogę oddychać. Kiedy dziecko wchodzi do warsztatu szewca, stolarza, zegarmistrza, krawca, fotografa, do gabinetu dentysty, do... Ile tam jest narzędzi? Każdy jest na swoim miejscu, ma swoje przeznaczenie, swoją wartość. Ale pokój, w którym tworzy się poezję, to jest nieciekawy pokój. Książki. Trochę byle jakich mebli, gazety, jakieś drobiazgi. Tu się robi poezję. Z czego? Jak?
Widocznie materiał surowiec ukryty jest w twórcy. Ukryty jest w twórcy jak w szafie. Ukryty jest w tym człowieku, co siedzi przy stole i patrzy w ścianę, w okno. Ale nie otwierajmy go. Nie zaglądajmy do wnętrza. Gdzież są węzły, które nas łączą, wiążą? Gdzież są węzły, które nas łączą, wiążą? Następnego dnia rano. Rusz się. Rusz się i zacznij. Tylko zacznij, a wszystko pójdzie dobrze. Nie chcesz zaczynać, szukasz wykrętów, ale zacznij pisać. Ociągasz się. Zwlekasz. Mówisz sobie, nie mam nic do powiedzenia. Ale to nie jest prawda. Musisz przełamać niechęć. Wczoraj planowałem napisać opowiadanie o partyzantce, ale opowiadanie stało się czymś nieznośnym. Wyruszam w dalszą drogę. Muszę siebie przekonać, że to, co robię, nie jest fikcją. To jest tworzenie. Nie zrobię kroku, dopóki się nie przekonam, że to, co robię, jest prawdziwe. Cała liturgia opowiadania. To, że bohater wszedł na schody, a potem schodził ze schodów. Opowiadanie o tym, że przy tym wchodzeniu się spocił, nie ma sensu. Mówię nie o tym. Ważne jest to, aby zgodzić się na siebie, na swoją pustkę i zmęczenie.
Zgodzić się. W przeciwnym razie wszystko jest w życiu rozdarciem. Nie można żyć i pracować bez wyrażania zgody. Nie mogę tego lepiej wyjaśnić. Niech tak zostanie. Urządź się tak, żeby na nic nie czekać, nic nie planuj, na nikogo nie czekaj. Tylko wtedy coś zrobisz. Wejdziesz do środka, do wnętrza, do środka, który jest zamknięty dla tych, którzy planują, działają i oczekują. Bądź cierpliwy, nie odwracaj się. Oto mamy bohatera, którego czynności nas nie interesują. Ponieważ spisywanie życia, różnych zdarzeń i wypadków jest pracą nudną i nie nastręcza większych trudności, postanowiłem tworzyć z innego materiału. Zostanę przebudzony, wiem. Z tych głosów łagodnych i dobrych, z tych uśmiechów, dyskusji o kryzysie poezji, w tej kawiarni, gdzie dziesięciu inteligentnych durni i trzy idiotki opluwają się wzajemnie aforyzmami i dowcipami. W tej kawiarni, gdzie nie jestem, zostanę przebudzony, wiem. Na drodze do domu, na drodze, po której idę. Na środku tej drogi zostanę przebudzony. W czasie tego przedstawienia, które odbywa się od początku do końca. Tylko cisza.
Tylko cisza pozwoli mi na uporządkowanie obrazów. Tak. Muszę bowiem doprowadzić moje opowiadanie do miejsca, gdzie może się skończyć. Skończyć lub zacząć. Cóż z tego, że jest nudne? Czy mam pokazywać jakieś modne sztuczki? Czy mam przemawiać głosem zboczeńca? Pijaka? Łobuza? Anioła? Nie będę sobie ułatwiał pracy, ani wam lektury, życzliwi czytelnicy. Daję wam to, co każdy z was może dać mnie. Nie wymagajmy od siebie rzeczy interesujących. Często literaci opowiadają ciekawie o bohaterze swojego dzieła. Stwarzam, mówią, bohatera, a on zaczyna żyć samodzielnie. Co będzie robił, nie wiem. On zaczyna mnie prowadzić, ja tylko zapisuję jego dzieje. Czasem zadziwia mnie różnymi niespodziankami, żyje swoim życiem, często zmienia plan mojego dzieła. Szczęśliwy jest twórca takiego samodzielnego bohatera. Ja jestem w gorszym położeniu. Mój bohater nie chce się do niczego mieszać. Nie sprawia mi niespodzianek. Siedzi. Siedzi i czeka. A nawet nie siedzi i nie czeka. Zastaję go zawsze w tym miejscu, gdzie go zostawiłem. Jest cierpliwy, leniwy, sztuczny, ograniczony, posłuszny, wymyślony. Nic nie robi.
Głupota przybiera rozmiary normalne. Nieskończoność dłuższa jest od nogi Sofii Loren. Miłość i nienawiść skończyły wymagania. Gdzie nie jest taka biała, tak rażąco biała. Zakłada się nogę na nogę, Zakłada się nogę na nogę, zakłada się nogę na nogę, gdy głupota przybiera rozmiary normalne.
Mój bohater potrafi przez kilka lat powtarzać jedno albo dwa zdania. W tym czasie ludzie oddają legitymację, gadają cudzymi głosami, przyprawiają sobie nowe światopoglądy, tworzą nowe szkoły poetyckie i nowe kryteria estetyczne. Tymczasem mój bohater mówi: ja wiem, że ty się nie zmienisz, a może się zmienisz.
Szukam, szukam siebie, szukam, szukam siebie, szukam, szukam siebie, szukam, szukam siebie.